I proszę cię, Aga, sprawdź w niej, czy nie ma, czy w ogóle ona ma akt własności. Jest czyjąś własnością, czy nie. Czy ktoś ją blokuje, czy nie.
Jest taki akt podpisany, od razu dusza mi pokazuje akt.
Dobrze. To poproszę, żeby w tej przestrzeni subtelnej pojawiły się wszystkie oryginały i kopie aktu własności. I tam do tej bezpiecznej przestrzeni do ciebie przyzywam właściciela tego aktu własności. Ma się stawić przed tobą teraz właściciel tego aktu własności. Czyją własnością jest Joasia? Kto ją blokuje? I co na nim pisze na tym akcie?
<clears throat> Akt oddania duszy i ciała. Zrzeczenia się własności. I widzę, jak fragment, okay, z tej energetycznej przestrzeni zostaje ci zabrany. Ale dusza i ciało, dlatego taka historia też głęboka, wcieleniowa, ciężka. Ten, który widzi bez oczu, ten, który słyszy bez uszu.
Dobrze.
W ogóle obraz mam całkowicie inny.
Dobrze, to teraz już wiemy, za czym iść. Aga, pojawił się w przestrzeni tam u ciebie właściciel tego aktu własności. Kim on jest?
Pan podziemi, Belzebub.
Zamroź go, zarzuć go siatką fraktalną. Witam się z tobą. Przychodzę do ciebie na mocy wolnej woli Joanny i w jej imieniu z tobą rozmawiam. Powiedz nam, co spowodowało, kiedy to się stało, że ty podpisałeś z nią akt własności? Kiedy to się stało?
Widzę drugi wiek, ok? Jeszcze wcześniej w ogóle niż sięgnęliśmy wtedy pamięcią jakiś w ramach za ocalenie życia podpisany akt, życie swoje i innych.
Dobrze. I zrób stop klatkę tam, Aga. Otwórz nową przestrzeń, proszę. I idziemy za tym. Idziemy do momentu, co spowodowało, że ona podpisała za ocalenie siebie i innych i on tak bardzo chętnie przyszedł do niej z pomocą i zabrał jej duszę.
Widzę, jak siedzisz w ciemnym pokoju i mówisz, niech ktoś mi pomoże, niech ktoś mi pomoże. Słyszę krople kapiącej krwi dookoła z ciał, które wiszą. Niech ktoś mi pomoże, niech ktoś mi pomoże. Przyszedł. Pomógł. To jest ten punkt.
Dobra, ale te ciała to były co? To była jakaś wioska spalona, to były jakieś tortury?
Jakieś tortury. Poczekajcie, muszę sobie, bo jestem w ciemnym pomieszczeniu razem z tobą. Tutaj nic nie widzę w tej przestrzeni, muszę sobie porozjaśniać ją i zobaczyć, co się dookoła dzieje. Ale od razu to są twoi
Zapal światło. Ale Aga, jesteś tylko obserwatorem, ty wiesz o tym. I opowiadaj.
dostęp do informacji. Tam cały czas mieliście moc, wiedzę. Tam cały ród miał potężną wiedzę, dostęp do informacji. Za to cierpieliście, za to was zabijali. W męczarniach umierali. Patrzyłaś na śmierć swoich bliskich też. Takie łamanie człowieka.
Aga, cofniemy się jeszcze w czasie. Proszę, znajdź taki moment w czasie, kiedy wszystko jest dobrze, kiedy nikt nikogo nie torturuje i nikt nie jest przymuszony, skazany na zabicie. Proszę cię, cofnij się w czasie. Znajdź taki moment. Okej?
Jestem od razu, widzę, jak Joasia trzyma przed sobą wielką księgę. To jest księga jej wiedzy. To jest księga, do której próbuję dotrzeć przez wszystkie wcielenia. Księga jej przeznaczenia. I to oto się rozegrała cała ta batalia.
To teraz zrobimy tak. Idziemy porozmawiać z Joasią, z nią porozmawiamy, pokażemy jej, co się wydarzy. I pierwsze co, żeby zmienili miejsce zamieszkania z całym rodem. My ich przeniesiemy, Aga. Ochronimy ich, założymy na nich. A raz, że będą niewidoczni, dwa, będą chronieni, a ona będzie miała tego świadomość, że pomaga wszystkim. Spróbujemy, idziemy do niej. Znajdź ją w takim momencie, kiedy ona stoi z tą księgą.
Jestem.
Witam się z tobą, Jasiu. Przychodzę do ciebie z odległej przyszłości. Jesteśmy podróżnikami w czasie. Jesteś tu z nami i na twoją prośbę jestem u ciebie. Wiem, że jesteś bardzo mądrą kobietą. Masz wiedzę, masz moc, ty i twój ród.
Moc jest w Tobie, mądrość jest w Tobie. Witam się z Tobą, siostro, i kłaniam się Tobie. Przychodzę prosić Cię, za chwilę ten anioł, którego widzisz obok, pokaże Ci, co by się stało, gdybyśmy nie przyszli teraz. Z miłością do Ciebie idziemy i z wielkim szacunkiem, żebyś mogła ochronić siebie i cały swój ród. Pokaż jej, Agnieszko, co by się stało, gdybyśmy nie przyszli teraz do niej.
Ona widzi to w moich oczach. Tak jakbym oczami jej pokazywała po prostu przyszłość, jej przyszłość.
My jesteśmy tutaj u Ciebie z miłości do Ciebie i na Twoją prośbę. Jesteś tu z nami. Masz w sobie moc, masz w sobie potężną wiedzę, ta, która czeka na to, żeby się otworzyć. Proszę, powiedz mi, masz możliwość jej zabrać cały swój ród i zmienić miejsce, żeby wyjechać, zamieszkać? Żeby ich ocalić?
Tak.
To proszę, zrób to. Zbierz cały swój ród, wyjedźcie stamtąd, a my ci pomożemy, ochronimy was. Idź, Agunia, za tym i opowiadaj, co się dzieje.
Ona się bardzo boi o tą księgę. To jest też ważna informacja.
Zabierz.
Zakopała się w najczarniejszej czerni dla siebie, wiedząc, że to jest twoje zadanie na to wcielenie. Masz sobie przypomnieć, odpamiętać siebie. Ta czerń jest, muszę się tu zatrzymać, zaraz pójdziemy, Gosiu.
Dobrze, dobrze.
Ta czerń jest symboliczna i tak, i nie. Przypominając sobie, odpamiętując wszystkie swoje rany, dotrzesz, ta księga jest w tobie. Dotrzesz do tego, tylko to jest przykryte, równolegle mi się pokazuje, przykryte gruzami, gruzami doświadczeń, gruzami wynikającymi z tego wszystkiego, co przeszłość. Odgruzowując tą przestrzeń, zanurzając się w tym, co trudne, mierząc się z demonami swojej przeszłości, odpamiętasz, bo ja widzę ten twój, aż mnie dreszcze przechodzą, strach o tą wiedzę. Teraz uspokoimy w tamtym punkcie właśnie Joasię, że może zakopać tą swoją księgę i że ona na pewno do niej wróci.
Proszę, Aga, zrób to z nią.
Twój strach, że tego już nie odzyskasz, to jest też coś, co teraz w tym wcieleniu ci się może pokazywać. Dlatego pracujesz też.
Właśnie ją odzyskujesz. Właśnie jesteś tu z nami po to. Masz świadomość swojej wiedzy, masz świadomość swojej mocy. Wiesz, jaką masz moc. Dlatego my jesteśmy u ciebie. Czas nie istnieje. Uwierz mi.
Mamy. Dobra.
Dobrze. I teraz jakbyś się cofała, podziękuj jej tam. Cofała się po linii czasowej. Jak widzisz? A, jeszcze moment, Agnieszka, ich trzeba tam zabezpieczyć. Proszę cię, załóż im taką bańkę energetyczną na całej tej wiosce, tam gdzie oni są. Załóż na nich czapki niewidki, żeby one były niewidzialne dla żadnych niskich energii, dla żadnych istot, które chcą im zrobić krzywdę.
Masz w sobie, muszę to powiedzieć, zatrzymajmy się. Masz w sobie lęk przed przepowiadaniem przyszłości, to jest coś, co ci teraz towarzyszy. Dlatego to w tej chwili już w ciebie uderza. Potwierdzają ci się daty, zdarzenia, masz przeczucia, ok, co do tego, co się wydarzy. I teraz odpamiętujemy to w pełni, dogrzebujemy się. Wiesz co, bo ja mam takie głębokie, Jasiu, poczucie wtedy, że ty już miałaś tę informację, co was czeka. Ja jakby tylko potwierdziłam ci ją, co świadczy o twoich od zawsze zdolnościach do przewidywania przyszłości. I w tym wcieleniu masz to przykryte tym lękiem i strachem, tak jakbyś bała się, że w momencie, kiedy coś przewidujesz, że przyciągniesz coś złego, to stamtąd płynie. Znowu ta blokada jest, nie?
Ważne.
Na wszystkich poziomach, podświadomie, wszędzie, nie? Rodowo. Takie może miałaś jako dziecko też przestrzeganie cię przed czymś tam, nie wiem, jak to rodzice czasami palną coś, nie zdają sobie sprawy, jak mocno palnęli, jak mocno to w dziecku zadygotało, bo to wszystko odpamiętywało w tobie ten ból.
I teraz jak już tam jesteś, jak ich widzisz, założone mają ochronę i są niewidoczni.
Tak, mam taki też, że tam żyjecie sobie, natomiast odczuwam takie, że nabrałaś takiego głębszego zaufania do siebie i że w momencie, w którym na przykład coś się będzie działo, ty będziesz wiedziała, kiedy na przykład zmienić miejsce, ok? Żeby uchronić siebie. I to też przeniesienie teraz.
Przyszło mi z pola, że tam jesteś tak, jakbyś była kapłanką, kobietą mocy, piękną istotą. Oni się ciebie bali, bo wiedzieli, jakie masz piękne dary, ale w tej chwili już jesteś chroniona. Jesteś mądra. I bardzo ci dziękuję za to spotkanie, siostro. I idziemy, Agunia, cofamy się powoli, powoli. Czy ty widzisz taką sytuację, czy już jej nie ma? Nie dochodzi nigdy do spotkania z Belzebubem.
Jest zmieniona, całe linie są zmienione. Widzę, że zaczęłaś polegać na sobie i zaufanie do siebie, ok?
Pięknie. Może tam jej zrobimy zapis od razu tam. Przecież to jest ona, to jest jej wcielenie.
Tak, bo to całe wcieleniowo. Wiecie, kapłanki kiedyś miały przepotężną moc, natomiast od kapłanki przez świętą prostytutkę do prostytutki w dzisiejszych czasach, ok? To jest utrata mocy w kobiecie, która w ten sposób się pokazuje. Natomiast to wypływa, początek jest całkowicie w innym punkcie i myślę, że możemy zrobić zapisy, bo to jest bardzo ważne, bo to rzutowało później na bardzo wiele wcieleń.
Okej. Dobrze, to robimy pierwszy zapis. To ja decyduję o sobie. Kolejny. Uwalniam to, co mi nie służy. Przestrzeń, która, moja przestrzeń, chodzi o jej przestrzeń, jest bezpieczna, w której jest brak zgody na sczytywanie jakichkolwiek informacji przez istoty bez jej zgody. Jestem kreatorką, kreuję z radością, z lekkością dla samej siebie. Pozwalam czuć sobie swoją siłę, swoją moc. Mam swoją siłę, znam swoją moc, jestem w mocy, jestem mocą. Akceptuję siebie, akceptuję swoje ciało, swoją kobiecość. Jestem dla siebie najważniejsza, stawiam siebie na pierwszym miejscu.
Ufam sobie. Słucham siebie. Słucham swojej intuicji. Mam dostęp do wszystkich informacji. Dlatego podejmuję trafne decyzje. Jestem skuteczna w swoim działaniu. Cała mądrość i wiedza jest we mnie. Mam dostęp do swojej mądrości. Czerpię z niej. Zawsze dostrzegam rozwiązania. Zawsze dostrzegam możliwości i potencjały i korzystam z nich. Znam swoją wartość. Jest okej.
Mamy to.
Pięknie. I tamtą przestrzeń, jak się wszystko zmienia, zamknij proszę, wracamy do tej, w której był Belzebub. Czy jest jeszcze, czy już go nie ma?
Jest jeszcze.
Okej. To teraz, Joasiu, powtarzasz za mną. Jesteś tam kreatorem i na mocą, siłą swojej woli ma ci wrócić do ciebie cała energia, tą, którą ci zabrali, tą, którą ci zabrał Belzebub, ma wrócić do ciebie na najwyższych wibracjach. Wraca do ciebie teraz. Oddają ci całą twoją energię.
Wraca.
Okej. Joasiu, niszczysz całą swoją informację, energię i DNA, która jest poza tobą, w eterze, we wszystkich wymiarach. Niszczysz to teraz. Wszystko, co było wytwarzane z twojej energii, do czego oni czerpali twoją energię, siłą swojej woli niszczysz wszystko to, co zostało wytworzone z twojej energii. To jest twoja energia, ty ją niszczysz teraz. I teraz, jak widzisz ten akt własności jej, Aga, niech się pojawią kopie kopii tego aktu własności, wszystkie schowane, ukryte w nim, przeciąg go przez siatkę i wyciąg wszystko to, co chowa.
Ciągamy.
Ok. Potem wszystkie podpisy ściąg i zniszcz, albo do wiadra z kwasem, albo do pieca z fioletowym płomieniem. Wszystkie zabezpieczenia, które są na tych umowach, po których oni mogliby otworzyć te umowy, ściągaj i niszcz.
Dużo miał ukrytych?
Bardzo. Tam jeszcze jedna rzecz będzie jako informacja, bo właśnie odzyskujesz swoją księgę wiedzy. Tam chodziło o dostęp też do twojej wiedzy. I widziałam na początku, kiedy wróciłyśmy do tej przestrzeni, jak on siedzi przy stoliku, tak palcami o stolik uderza i przegląda tą księgę, jakby jeszcze próbował ten rzeczy jakieś sobie doczytać. Natomiast w tej chwili widzę, jak przejmujesz tą księgę. Chodziło o... Przychodzą mi właśnie dreszcze wszędzie możliwe. Przejmujesz ją, okej? To był dostęp też do tego, co w tobie jest. Coś.
Pięknie. I teraz, Joasiu, masz potężną moc, jesteś kreatorem i siłą swojej woli niszczysz te wszystkie kontrakty, które cię z nią wiązały, wszystkie akty własności, niszczysz to teraz. Wyobraź sobie piec z fioletowym płomieniem, wszystkie tam wrzucasz do tego fioletowego płomienia. Teraz. Od teraz jesteś wolną istotą, nie jesteś niczyją własnością, niszczysz to teraz. I teraz mam pytanie do ciebie. My dziękujemy ci za to doświadczenie. Mówię do Belzebuba. Joasia jest wolna. Czy potrzebujesz jakiejś naszej pomocy? Czy możesz odejść tam, skąd przyszedłeś?
Może odejść. Powiedział, jest wolno.
Dobrze. Wyrażam wdzięczność za wszystko to, co było, ale od tego momentu Joasia jest wolna i robimy jej zapis, Agnieszka, na Joasi. Brak zgody na szkodę. Wszystka szkoda ma zostać jej zadośćuczyniona przez Belzebuba i wszystkich jego sługusów pod tysiąckroć. Jest wolna ze swoją księgą mądrości, ze swoją wiedzą, którą ma w sobie. Pięknie.
Przychodzi mi tutaj też, oprócz tego towarzystwa, z którym się spotkałyśmy, ludzie, ludzie, ludzie. To, co robimy, ma też rozszerzenie po prostu na ludzie, którzy niekoniecznie dobrymi intencjami w stosunku do ciebie się kierują albo kierowali.
Czy
Znowu mi przychodzi taka, nie lubi się ludzi, którzy mają sobie, odpamiętują sobie moc, nie?
moc? Tak, tak.
Boją się i dlatego...
Joasiu, stoisz tam. Jesteś istotą światła i miłości. I z twojego serca wychodzi teraz piękny, piękne światło i miłość. I ono się rozszerza. Rozszerza się tak bardzo to światło i miłość, że przenika ciebie i ono cały czas rośnie.
Ono cię chroni. I idzie informacja w eter, że wszystkie te istoty, które były zazdrosne albo źle ci życzyły, ty dzielisz się z nimi światłem i miłością. Wyrażasz im wdzięczność za całą tą lekcję, którą z nimi przerobiłaś, ale teraz miłością i światłem rozpuszczasz to w sercu i wysyłasz im światło i miłość i wdzięczność. Wiesz, że tego nie rozumieli. I to miłość, ona cię będzie chronić. I to światło, które nosisz w sobie, jest twoją potęgą. Wszystkie te istoty, które będą chciały zbliżyć się do ciebie, przemienią się w światło i miłość. Pomożesz wielu. Widzisz to tak, Agnieszko?
Tak. Widzę to tak. Płynie mi informacja, ale za chwileczkę tam wejdziemy, dobra, bo mi już wpływa następna informacja. Z galaktyk mamy też ściągać pewne rzeczy, ale przygotuję do tego, co zrobiłyśmy.
Dobrze. To okej.
Mhm.
Dobrze. W porządku. I zamykamy tą przestrzeń.